Witam Państwa serdecznie. Znajdujemy się w południowej Holandii, w okolicach Venlo, gdzie korzystając z obecności na międzynarodowej konferencji poświęconej uprawie jagodowych gatunków organizowanej przez Delphy, postanowiliśmy odwiedzić przy okazji zaprzyjaźnioną plantację truskawki Brookberries, gdzie menadżerem jest Polak Michał, bardzo fajny i przyjazny człowiek, udzielający nam zawsze wyczerpujących informacji. Jakie zdziwienie dzisiaj nas tutaj spotkało, gdy okazało się, że mamy dopiero okres sadzenia. Do tej pory, gdy w połowie stycznia odwiedzaliśmy tą plantację, zawsze spotykaliśmy już pełnię zbiorów, tak? Te piękne owoce, które Państwo pamiętają z naszych wcześniejszych relacji, jechały do Dubaju, jechały do Tokio. W tej chwili niestety truskawka jest dopiero sadzona. Co jest powodem takiego opóźnienia? Oczywiście ogromne koszty ogrzewania. Michał udzielił nam informację, że do tej pory cena gazu, która oscylowała w granicach 17 eurocentów, na dzień dzisiejszy waha się od 1 do euro, nawet do 3. W takich warunkach, żeby opłacało się ogrzewać obiekty szklarniowe i przyspieszać tą truskawkę, ona musiałaby w sprzedaży kosztować w okolicach 16 euro. Niestety właściciel tego obiektu stwierdził, że jest to bardzo niepewna rzecz, a zatem woli opóźnić sadzenie i ograniczyć koszty ogrzewania. Niestety jest to niedobra wiadomość dla polskich plantatorów, dlatego że ta holenderska truskawka, która wejdzie w koniec końcem marca, w kwietniu, nawet niektórzy będą zbierać do połowy maja, nałoży się z truskawką grecką, nałoży się z truskawką hiszpańską i niestety częściowo nałoży się również z truskawką polską. Wiadomo, że truskawka szklarniowa u nas też jest w kwietniu już zbierana. Zobaczymy, jaki ten rok będzie. Na pewno to nie będzie rok łatwy ani dla holenderskich plantatorów, ani dla polskich plantatorów. Będziemy musieli się jakoś tutaj znaleźć. Jeżeli chodzi jeszcze o holenderskich plantatorów, takich kilka ciekawostek. Oczywiście koszty produkcji poszły w górę tak samo w całej Europie, nie tylko u nas, ale i tutaj też zdrożały kilkukrotnie nawozy, zdrożał prąd, zdrożało podłoże. Michał opowiadał, że tutaj, jeżeli chodzi o włókno kokosowe, które jest standardowym podłożem do upraw bezglebowych, w tej chwili już jest mieszane z tańszym produktem, czyli z włóknem drzewnym w ilości kilku procent, ale zawsze to kilka procent potrafi zmniejszyć koszty całościowe podłoża. Postaramy się odwiedzić Michała jeszcze przy kolejnej obecności w tym obiekcie. Postaramy się go podpytać, co dalej. Oczywiście o wszystkim będziemy Państwu relacjonować na bieżąco. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.